Cześć, chciałam Wam coś dzisiaj pokazać. Pokazuję Wam różne tipy krawieckie, różne błędy, które są w gotowych ubraniach. I dzisiaj coś kolejnego. Będzie na tapecie żakiet firmy Mohito, żakiet damski. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem Agnieszka. Od ponad 20 lat zajmuję się krawiectwem. Jestem instruktorem szycia, udzielam konsultacji, piszę blog szyciezkagi.pl i mam nadzieję inspiruję Was do lepszego szycia, do świadomego kupowania ubrań, na co można zwracać uwagę, kupując ubrania, żeby po prostu nie wyrzucać pieniędzy w błoto. No i teraz do rzeczy. Jest taki żakiet i w czym problem? To jest w rękaw, gdzieś na wysokości łokcia. <clears throat> Tak, po prostu paskudnie się postrzępiło. To jest na szwie. To wygląda tak, z zewnątrz od razu można zobaczyć, że to jest taki typ materiału, który bardzo szybko się strzępi. I co jest, zaraz Wam pokażę od środka, jak to wygląda. Co jest, jaka jest w ogóle tendencja szycia ubrań przez producentów. Oczywiście oszczędzają każdy milimetr materiału, dlatego te zapasy szwów, to na jaką szerokość szyjemy, są bardzo wąskie. Czyli tam jest 5 milimetrów, jak jest centymetr, to już naprawdę świat i <laughs> ludzie, to jest super. Więc przy takim materiale, który się bardzo strzępi, i sobie wyobraźcie, że ta marynarka, zanim ktoś doszyje podszewkę, to przyjdzie przez wiele rąk w szwalni. Jedna osoba zszywa rękawy, druga jakieś szyje przody, potem ktoś inny łączy rękawy z całością żakietu. Albo takie, że jakaś krawcowa szyje od początku do końca, ale w całym procesie szycia i jeszcze w międzyczasie, między procesami trzeba to wszystko rozprasować i podkleić, więc to przechodzi, więc to trwa i tak naprawdę dotyka się ten materiał cały czas, więc tak naprawdę ten materiał jeszcze do tego taki strzępiący się jest już narażony na to, że nawet w trakcie szycia już coś zacznie się dziać z brzegiem materiału. Ja już zaraz pokażę.
To są bardzo wąskie, bardzo wąskie rękawy. Potem powiem coś o podszewce, bo jak dla mnie to dramat, <laughs> ale to zaraz. Zazwyczaj żakiet wywraca się na lewą stronę przez szew w rękawie, więc wyciągacie rękaw na lewą stronę i w jednym z rękawów, a czasami w dwóch, w damskich zazwyczaj jest to przez jeden rękaw, jest na szwie, widać jest taki szew, jest przestępnowany po wierzchu. To spruwamy i dostajemy się do środka. A pokazuję, a w środku to jest po prostu <clears throat> to jest po prostu coś takiego. To jest tak, żeby złapać, żebyście widzieli, tak już tak postrzępione, że to nie nitka poszła gdzieś na szwie, to nie jest wina szwu, bo szew trzyma, tylko niestety ten materiał się tak wystrzępił, do samego szwu, że po prostu aż przeszło to dalej i tutaj mamy tą naszą dziurę. Ale to zobaczcie sami, to jest tak wystrzępione. Ja zazwyczaj jak szyję od początku na miarę, to już jak jest taki materiał, to zaraz po skrojeniu obrzucam wszystkie brzegi, bo wiadomo, jak w szyciu na miarę jest, <clears throat> przygotowuję to do miary, ktoś mierzy, nanoszę poprawki, więc to też jest szansa, że zanim to dokończę, to materiał się wystrzępi, więc dlatego od razu to obrzucam, więc to jest coś fatalnego, bo tak naprawdę przy takim materiale, zobaczymy, tu już są szwy. Nie, tu są zapasy szwów, widzicie, około centymetra, ale co z tego, jak przy takim materiale to się wszystko wystrzępiło. Nie wiem, jak <clears throat> kobieta, która to nosi, w jaki sposób to pierze, może pierze w pralce, niektórzy nawet i wełniane marynarki piorą sami w pralce, nie oddają do pralni, więc to jak to w pralce tak się wypierze, wypłucze wodą, więc to jest jeszcze bardziej. Ale to jest, jak widzicie, przyczyna jest oczywista na to, jak się to postrzępiło. Czasami w takich materiałach, jak się szyje, powiedzmy, jak nie ma podszewki, to jeszcze dodaje się, podkleja się fizeliną delikatnie, żeby wzmocnić ten materiał i dopiero się przeszywa, żeby ten szew był mocny, żeby to się nie postrzępiło. Ale tutaj po prostu będę musiała to delikatnie wypruć dalej ten szew, gdzie to jeszcze się nie pruje, bo tak naprawdę już w niektórych miejscach, zobaczę, O, dziurka jest malutka taka, ale na takich już widać, na takim odcinku to jest milimetr zapasu szwu, więc tak naprawdę i to jeszcze jest na łokciu, więc to się zgina się łokieć i to jest największe naprężenie tutaj, więc za jakiś czas na całym odcinku to pójdzie. Dobrze to w tym miejscu, nie gdzieś na ramieniu, bo rękawy są naprawdę bardzo wąskie, więc to trzeba będzie dalej spruć ten szew, wypuścić więcej tego materiału, przeszyć dalej. No ja tą część obrzucę, ile będę mogła, tak żeby zabezpieczyć, żeby się to dalej nie pruło, no bo tak jak mówię, no rękaw akurat w tym miejscu w zgięciu jest, jak najbardziej się napina, nawet nie ma dużego luzu, nie jest materiał, nie jest rękaw tak szeroki, to jak napinamy, to jeszcze ten szew bardziej się napina i to wszystko pracuje, materiał pracuje. No i jak widzicie, no taki Muppet Show, takie coś jest w środku, więc powiem Wam coś jeszcze, że tak naprawdę jakość rzeczy poznaje się od lewej strony. Wiele przeszło przez moich rąk, wiele drogich rzeczy, markowych rzeczy. Miałam taki polska marka, przepraszam, <laughs> ja czasami przekręcam nazwy, ale to był męskie, akurat męski płaszcz wełniany Rage Rank. Dobrze, może i dobrze mówię. To w środku po prostu były takie wąziutkie szwy, niby miał być ocieplony, a coś było w formie chusteczki higienicznej, coś takiego cienkiego, co na pewno nie ociepliło, a po pierwszej pralni to się pewnie wszystko zniknęło. No i kosztował płaszcz około 4000, ale nie wart był tego. Ale to mówię, to się widzi po lewej stronie. No i miałam wrócić do tej podszewki. Tak jak mówiłam, to jest taki materiał lejący, który się strzępi na potęgę. Firmy Mohito, tak jak mówiłam. On nie jest taki gruby. On jest fajny, taki lejący, więc dziwi mnie to, że podszewka jest oczywiście 100% poliestru przy ciele, bardzo sympatycznie, ale jest gruby, mięsisty, więc jest za ciężki i moim zdaniem obciąża cały żakiet. I on taki jest, jakby to powiedzieć, nie jest taki śliski, że powiedzmy wkładam rękę, nawet gdybym miała koszulę z długim rękawem, wkładam rękę, to on tak tempo się zahacza i tak ciężko wchodzi ręka. No jest taki niemiły w dotyku. To jest takie Coś, zresztą tak jak było widać, podszewka, z tego co zauważyłam w rękawach, przynajmniej na jakimś fragmencie jak zauważyłam, jest w rękawach węższa niż tkanina wierzchnia, więc już się rozchodzi tak na szwie. Widać, jest taka rzadszy punkt w tej tkaninie, po prostu gdzieś jest bardziej napięta, gdzieś tym bardziej, tak jak mówiłam, na rękach ta ręka pracuje i za dużo jest napięcie i ten materiał się rozchodzi. Szew się trzyma, ale materiał już się przerzedza, więc podszewka jest fatalna, jest cięższa, jest taka ciężka i nieprzyjemna w dotyku. Do tego się mocno zaciąga i wszystko się do niej bierze, więc nawet jeżeli ten materiał byłby fajny i lejący, to niestety podszewka niszczy wszystko, bo wygląda fatalnie. Zobaczcie, firma Mohito, na pewno tani nie był, ale to już, ale jak widzicie, wykończenie jest dobrze niezabezpieczone zaprasowania rękawów, więc one się rozchodzą. To jest taki, jak one są lejące materiały, one się dobrze nie zaprasowują, no to trzeba tak to zabezpieczyć, żeby ktoś, kto będzie chodził w danym ubraniu, mógł sobie z tym poradzić, a tu jest po prostu nic nie jest połączone i na pewno jak ktoś zakłada tą marynarkę, to po prostu ta podszewka wyłazi, no bo to zgięcie w rękawie, ten dół rękawa w żaden sposób nie jest zabezpieczony. Powinien być przynajmniej przyszyty szew do szwu złapane, żeby to nie wychodziło. No ale niestety wychodzi. Pewnie ktoś sobie jak założy, to musi poprawiać i do środka <laughs> ułożyć. Więc tak to wygląda, tak wygląda szycie, a jeżeli będziecie sami coś szyć z takiego materiału, czy dla klientów, to pamiętajcie, dawajcie większe zapasy szwów, od razu trzeba zabezpieczyć brzegi, bo założysz, zdejmiesz, ktoś będzie przymierzał, ktoś pociągnie jakąś, czy to kobieta pociągnie jakąś biżuterią, pierścionkiem i cały szew może się, cały ten zapas szwu może się postrzępić, a może się okaże, że za jakiś czas będzie trzeba troszeczkę poszerzyć i nie będziemy mieli z czego. A sztukowanie w takich żakietach nie to, że nie jest niemożliwe. Tu pewnie jak jest szczupła osoba, to te zwężenie rękawa, żeby zabezpieczyć ten szew, nie będzie wielkim halo, ale jakby było tak, żeby było już opięte, no to już trzeba było kombinować ze sztukowaniem, bo tak naprawdę trzeba co najmniej z centymetr zebrać tego rękawa, bo jak pokazywałam, jest to na granicy, jest 1 mm i trzeba zaszyć dalej, zabezpieczyć.
I mam nadzieję, że jeszcze ten żakiet trochę posłuży. Umawiałam się tylko na tą poprawkę, ale zasygnalizuję klientce, że przy odbiorze, że tak naprawdę lewa strona może się w różnych miejscach zacząć pruć. No to na tyle. Jeżeli materiał to znaczy ten filmik był dla Was przydatny, inspirujący i ciekawy, to polećcie go dalej. Poproszę o lajka i zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia Wam życzę. Aga.